Jak Rosjanie radzą sobie na zajętych terenach Ukrainy z bezpieczeństwem i pacyfikacją potencjalnego czy realnego oporu podziemia ukraińskiego? Jaki odsetek mieszkańców wschodniej Ukrainy, tych regionów, na których toczą się walki, popiera Rosję i chciałoby zostać do niej przyłączonych? Czy jest realne, aby zablokować przepływ, napływ Ukraińców do Polski? Czy Rosjanie mają w ogóle plany przyłączenia Odessy, co za tym idzie Mikołajowa, w struktury Federacji Rosyjskiej, podobnie jak to zrobili z Donbasem czy z Chersoniem? A także czy jeńcy, zarówno ci ukraińscy, jak i rosyjscy, trafiają później normalnie na front? Te pytania będą omówione w kolejnym wydaniu Jest pytanie, jest odpowiedź na kanale Wersja Robocza. Zapraszam. Dzień dobry, witam Państwa, witam moich widzów w kolejnym materiale Jest pytanie, jest odpowiedź, jak co niedziela na kanale Wersja Robocza. Z tej strony Krystian Jachacy. Oczywiście zachęcam do polubienia, udostępnienia tego materiału. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie, czy zrzutka, czy BuyCoffee, czy mój kanał na Xie, na którym także regularnie, dużo regularniej, ze względu na konwencję samego dawnego Twittera, dzisiejszego Xa, ze względu na konwencję tego medium społecznościowego, tam znajdziecie dużo więcej moich wpisów. Bardzo zachęcam do śledzenia mojego, także innych kont o podobnej tematyce na Xie, jest ich tam bardzo dużo. Dzisiaj odpowiem na pytania, wasze pytania, to jest sól tego programu. I pierwsze pytanie od Romana X O pięć I N.
Mam pytanie. Jak Federacja Rosyjska będzie sobie radziła z bezpieczeństwem, z rejonami, które są przyłączone konstytucyjnie do Rosji, a także z tymi, które w przyszłości będą przyłączone do Rosji? Podobno rekrutują bardzo duże oddziały, tak zwane oddziały porządkowe.
Pytanie użytkownika jest bardzo ciekawe. Szczerze mówiąc, trochę na nie od początku istnienia tego kanału, czyli już od paru miesięcy liczyłem, żeby trochę wejść głębiej w ten temat. Nie było okazji. Dzisiaj tą okazję mamy i warto powiedzieć o tym, z czym tak naprawdę w tych zajętych regionach, czyli obwodzie chersońskim, zaporowskim, te dwa obwody bez, no prze-, przede wszystkim bez dużych miast, bez stolic tych regionów, bo pozostałe obszary tych dwóch województw, odpowiedników województw, czyli na warunki wschodnie obwodów, no tak naprawdę Rosjanie kontrolują. No jeśli chodzi o obwód doniecki i ługański, no to ługański praktycznie całkowicie jest zajęty przez Rosjan w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent. Obwód doniecki wraz ze stolicą tego regionu, poza Słowiańskiem, Kramatorskim, pewnymi obszarami, no też w osiemdziesięciu procentach Rosjanie zajmują.
Ale to nie oznacza, że tam oporu ukraińskiego czy ludzi, którzy tęsknią za Ukrainą, nie ma. Bo i od czternastego roku, kiedy połowa Donbasu, obwodu donieckiego, ługańskiego była kontrolowana przez prorosyjskich separatystów, tam część ludności, może pięć, może dziesięć procent, nadal pozostawała proukraińska. Ci ludzie oczywiście wyjeżdżali na Ukrainę, tak jak ludzie z Odessy, z Kijowa, czy nawet z zachodniej Ukrainy prorosyjscy wyjeżdżali do Rosji. Przez te osiem lat, dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, ludność tych obszarów po prostu się wymieniała. Ci, którzy ciągnęli w stronę Moskwy, wyjeżdżali często do Moskwy. Ci, którzy ciągnęli w stronę zachodu Ukrainy, wyjeżdżali albo bezpośrednio na zachód, albo na zachodnią Ukrainę, przynajmniej tą kontrolowaną przez rząd w Kijowie. Ale jeśli chodzi o to, co było po dwudziestym drugim roku, no to mamy w pamięci te głośne, nagłaśniane u nas w mediach obrazki, gdzie grupy mieszkańców, no powiedzmy w dużych miastach trzystu czterystu tysięcznych jak Chersoń, no grupy mieszkańców, może do paru tysięcy ludzi próbowały blokować wojska rosyjskie wkraczające do ich miast. No trochę to wyglądało, jakby ktoś się sprzeciwiał nie tyle obcej napaści, a jakiejś pacyfikacji przez jakąś policję czy jakieś struktury paramilitarne. No i te struktury rosyjskie prędzej czy później po prostu rozgoniły te protesty proukraińskie. No ale wiadomo, że ci ludzie też zaczęli się organizować. Część tej ludności, która nie akceptuje władzy rosyjskich na tych obszarach, a w tym momencie jest to raczej margines, ponieważ mamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Od czterech lat Rosjanie kontrolują te tereny. Jeśli chce się na tych terenach funkcjonować, to bez paszportu rosyjskiego jest to prawie niemożliwe. To tak jakby porównać w Polsce funkcjonowanie jako nielegalny imigrant, to kwestie własnościowe, kwestie urzędowe, medyczne, jakiekolwiek. Wszystkie kontakty z urzędem są tutaj utrudnione, problematyczne, a dokładając stan wojenny na tych terenach, godzinę policyjną, to, że Rosjanie tam mają pełno wojska, no to ta sytuacja jest jeszcze trudniejsza, więc ci, którzy nie wzięli paszportu rosyjskiego, albo zostali już wydaleni, albo sami się wydalili z tych terenów i pozostała tam ludność, która wzięła ten paszport. Ale wiadomo, część ludzi mogła wziąć paszport, a myśleć swoje, tak jak na załączonym obrazku, że to nie był ich wybór, wzięli ten paszport, aby na tych terenach pozostać. Z punktu widzenia Ukrainy są oni półkolaborantami, no bo mogą powiedzieć, że wykazać się pewną działalnością opozycyjną i taka działalność opozycyjna na tych terenach jest, bo o ile działalność typowo partyzancka została zdławiona przez Rosjan bardzo szybko, F S B, Rosgwardia, te struktury siłowe, paramilitarne, policyjne, półwojskowe rosyjskie po prostu spacyfikowały ten opór, często też przy udziale lokalnej ludności, która może nie tak jak pytający Sugeruje, że rekrutują bardzo duże oddziały porządkowe na tych terenach. Są takie oddziały, jest choćby Narodne Opołczenie, czyli taka milicja ludowa obwodu zaporowskiego. I tutaj no, są tego typu formacje lokalne, kozackie czy parakozackie, na nowo tworzone, nowa taka kozaczyzna. O tym też raz w odpowiedziach odpowiadałem w niedzielę na temat ruchu kozackiego, po której on stronie sytuuje swoje sympatie w tym konflikcie. No ale biorąc pod uwagę dużą, duży odsetek ludności prorosyjskiej, która kolaborowała z Rosjanami, czy w Melitopolu, czy w Chersoniu, czy w tego typu miastach, no to te ruchy proukraińskie, ta partyzantka miała bardzo trudne warunki i ona się ogranicza do takich inicjatyw jak chociażby Żowta Striczka, żółta wstążka. To polega na tym, że w miastach nawet na Krymie, nawet na Krymie, który przyłączonym do Rosji już dwanaście lat temu, jest niedługo rocznica, no to nawet tam oni wieszają takie żółte wstążki na jakichś charakterystycznych obiektach, albo nawet niecharakterystycznych obiektach, rozwieszają żółte wstążki, robią sobie zdjęcia z napisami, że sześćset ponad tysięcy kilometrów, to jest cała Ukraina, te granice z dziewięćdziesiątego pierwszego i tak dalej, i tak dalej. No jakkolwiek pokazują swoją obecność na tych terenach, zrywają jakieś plakaty rosyjskie, wojskowe, no taka bardzo, bardzo drobna partyzantka, czy, czy taki ruch sprzeciwu. Są też poważniejsze rzeczy, jak chociażby Narodny Sprotyw Ukrainy, bardziej taka już militarna struktura, Ludowy Opór Ukrainy, ale też ich działalność po dwudziestym trzecim, czwartym roku zupełnie zamarła i te akty sabotażu, jakieś podpalenia, no są już naprawdę zupełnie marginalne. Mówiąc szczerze, więcej u nas jest tych podpaleń, różnych dziwnych sabotaży na kolei czy podpaleń jakichś obiektów niż, niż na tych terenach ze strony Ukraińców, na tych terenach zajętych przez Rosjan. No, mamy też kontrakcję ze strony rosyjskiej. Tutaj też wracam oczywiście do pytania za, dlatego że są takie profile chociażby jak ten na Telegramie, Żduny Zaporowskiej Oblasti, czyli Żduny obwodu zaporowskiego. Kto jest tak, kim jest tak naprawdę żdun? Bo to jest słowo, o którym się posługują zarówno Rosjanie, Ukraińcy, nawet niektórzy polscy komentatorzy to słowo używają. Żdun, no to jest od czasownika rosyjskiego żdać, czyli czekać. No żdun, żdun to jest czekacz, no to jest taka osoba, która czeka, czeka w domyśle na Rosjan, czeka w domyśle na Ukraińców. Częściej mam wrażenie, Ukraińcy używają tego pojęcia na ludność Donbasu, czy ludność wschodniej Ukrainy, która mówi, że jest za Ukrainą, ale i tak naprawdę to czeka na Rosjan, robi zdjęcia ukraińskich pozycji, to są żduny. To jest takie obraźliwe pojęcie na taką, jeszcze jak do tego taka ludność poradziecka, starsi ludzie, no to są typowe żduny w tej propagandzie ukraińskiej, ogłupione propagandą rosyjską i oni tam czekają na Rosjan, ale też te pojęcie się pojawia u Rosjan. I żduny, no to są osoby, które czekają na Ukraińców i na tego typu stronach publikuje się ich dane, przestrzega się, no, że można dostać dziesięć piętnaście lat więzienia za jakieś akty sabotażu, także od czasu do czasu ktoś jest wyłapywany przez Rosjan.
Z pomocą lokalnej administracji, no bo też na tych terenach Rosjanie już zaprowadzili administrację, samorząd lub nie, ale F S B czy Rosgwardia bardzo intensywnie przeczesują, jest też filtracja w mediach społecznościowych z jednej i z drugiej strony, i u Ukraińców, i u Rosjan w tej strefie przyfrontowej, no jest duża kontrola ludności, także no oni, Rosjanie z takim oporem militarnym poradzili sobie bardzo sprawnie i szybko, z tym oporem światopoglądowym, z tymi różnymi żdunami. Jedna i druga strona ma problemy, ale po stronie rosyjskiej, na tych terenach zajętych przez Rosjan, także są tam nadal osoby, ale już naprawdę jest to bardzo marginalna skala tych ludzi, którzy czekają na Ukrainę, chcą w jakiś spo-, sposób prowadzić partyzantkę, taką czy inną, od zawieszenia wstążki po podpalenie czegoś, no to już jest bardzo niewielu ludzi, no co też pokazuje, że w dobie cyfrowej kontroli, jakbyśmy jej nie oceniali, no to prowadzenie takiej partyzantki jest nie tyle niemożliwe, ale bardzo, bardzo trudne. Kolejne pytanie, Arek Kruk osiem cztery dziewięć.
Ile procent mieszkańców Zaporoża, Chersonia, Słowiańska, Kramatorska, Charkowa czy Odessy to ludność prorosyjska bądź też sprzyjająca Rosji?
No to pytanie nie bez powodu wrzuciłem w tym bloku i tak blisko poprzedniego pytania, ponieważ te pytania są ze sobą komplementarne. Jeśli chodzi o te miasta wymienione, czy Zaporoże, Chersoń, Słowiańsk, Kramatorsk, czy to jest ludność prorosyjska, sprzyjająca Rosji? Można by powiedzieć bardzo ogólnie, że tak. No te wymienione obszary, jeszcze kilka można by miast nieoczywistych, no chociażby takie miasta jak Izmaił, Kilia, czy ten, ten Budziak na południe obwodu odeskiego, blisko Gagauzji, Mołdawii czy Rumunii, no to też są mocno prorosyjskie tereny i to wychodziło w kolejnych wyborach, że tam głosowano na partie prorosyjskie, czy uznawane za prorosyjskie. A wymienione obszary przez widza, no to niewątpliwie są to tereny uznawane za prorosyjskie, chociaż po dwa tysiące czternastym roku te osiem lat do dwudziestego drugiego roku sprawiły, że tak jak wspomniałem wcześniej, część ludzi wyjechała do Rosji, część ludzi zmieniła swoje preferencje, opór wobec inwazji rosyjskiej był spory i często nawet ludzie, którzy w czternastym roku witaliby Rosjan kwiatami, oni w dwudziestym drugim roku już byli rozczarowani brakiem wejścia, nieuznaniem Donbasu przez Rosjan, no i tym, że Rosja po prostu nie zmieniła tej Ukrainy tak, jak oni by chcieli, więc oni już się w tej nowej rzeczywistości pomajdanowej jakoś odnaleźli i często przeszli na pozycje nawet antyrosyjskie. Ale warto jest zauważyć, że wymieniony chociażby Słowiańsk, Kramatorsk są to miasta już de facto przyfrontowe. Z Charkowa do linii frontu też jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów. Także w tych miastach oczywiście Ukraińcy borykają się z problemem żdunów, tak jak wcześniej wspominaliśmy, no, ludzi, którzy na tą Rosję czekają. Co ciekawe, im bliżej tego frontu, im bliżej Rosjanie są, no to w sposób naturalny tym więcej tych ludzi starszych, pamiętających czasy radzieckie, czy nawet ich dzieci, czy wnuków, no raz, że współpracuje z nimi, wysyłając pozycje ukraińskie, zdradzając te ukraińskie pozycje, no ale też dochodzi do sytuacji paradoksalnych, jak, jak to, że gdzieś tam przytulają się z tymi żołnierzami rosyjskimi wchodzącymi do ich miejscowości, potrafi im otworzyć furtkę, no jest współpraca, na to siły ukraińskie, żołnierze ukraińscy bezpośrednio bardzo narzekają. No oczywiście im dalej od frontu, tym takie ostentacyjne wspieranie Rosji jest oczywiście dużo bardziej utajone, jest to temat tabu i raczej się na ten temat nie rozmawia. No ale podsumowując, oczywiście im dalej na wschód Ukrainy, tym więcej jest osób prorosyjskich, chociaż na Zakarpaciu, czy nawet w Lwowie, czy w Kijowie też się znajdą tacy ludzie i też te podziemie rosyjskie przez pewien czas mocno funkcjonowało jeszcze rok, dwa temu, teraz to trochę przygasło. Być może jakaś fala zatrzymań tych liderów tego podziemia, ale można odnieść wrażenie, że jednak te osiem lat bierności rosyjskiej sprawiło, że wielu ludzi na wschodniej Ukrainie stało się dużo bardziej wstrzemięźliwych. Ta sytuacja, gdzie Rosjanie się wycofali z Chersonia, z Charkowszczyzny, no to też trochę stonowało te nastroje. Trudno będzie to Rosjanom odbudować, niemniej no są nadal tam ludzie, którzy na nich, można by powiedzieć, czekają, ale to nie jest to samo, co by było w czternastym czy nawet dwudziestym drugim roku. Kolejne pytanie od Kno Nowakowski.
Czy nie możemy tak po prostu zablokować napływ Ukraińców do Polski?
No to mógłbym odpowiedzieć jednym zdaniem, że jest to niemożliwe. Jest to niemożliwe w sensie formalnym, z tego powodu, że w Unii Europejskiej dla obywateli Ukrainy nadal funkcjonuje wjazd bezwizowy, że Polska wdrożyła europejską dyrektywę o ochronie tymczasowej i tego typu dokumenty blokują Polsce całkowite zablokowanie granicy na napływ obywateli ukraińskich. Z drugiej strony Polska oczywiście nie jest przyspawana do Unii Europejskiej i w razie polexitu, wyjścia Polski z Unii Europejskiej, no moglibyśmy robić, można by powiedzieć bardzo kolokwialnie, co chcemy i na tym polu także moglibyśmy tą granicę zablokować. Jak, w jakim sensie można by to zrobić? No oczywiście ktoś by powiedział budowa muru. Myślę, że budowa muru, patrząc na doświadczenia samej Ukrainy, nie jest potrzebna. Wystarczyłoby bardzo silna kontrola na granicy, kontrola przejść, kontrola ścieżek przez granice, które przecież przemytnicy z nich korzystają, a pogranicznicy je często znają, wykrywają. Także byłoby to do zrobienia, ale będąc w Unii Europejskiej jest to po prostu formalnie niemożliwe. Kolejne pytanie od wiernego, tutaj warto zaznaczyć, wiernego sympatyka, widza, czytelnika z X-a, Wąsaty Zdzisław.
Czy wymienieni jeńcy wracają potem normalnie na front?
Jeśli chodzi o jeńców z jednej czy z drugiej strony, oczywiście tych ukraińskich jest w rękach rosyjskich dużo więcej, Rosjan jest mniej, następują wymiany, ostatnio znowu była wymiana sto pięćdziesiąt siedem za sto pięćdziesiąt siedem, więc co parę miesięcy No mniej więcej dwustu, czasami trzystu żołnierzy ukraińskich i rosyjskich w takim formacie jeden do jednego jest wymienianych za pośrednictwem, co ciekawe, najczęściej Zjednoczonych Emiratów Arabskich, które tutaj obecnie przodują w takiej realnej dyplomacji, czyli wymiany jeńców, wymiany cywilów więzionych przez jedną czy drugą stronę. No ale ci ludzie potem wracają. Oni są oczywiście weryfikowani, objęci opieką medyczną, psychologiczną po powrocie czy na Ukrainę, czy do Rosji, ale oni generalnie nie są zwolnieni ze służby wojskowej. Nie żołnierze będący w niewoli wroga później wracają, są przywracani pod względem psychologicznym czy medycznym do stanu, można by powiedzieć kolokwialnie, użyteczności i oni potem na ten front wracają. No to jest też dość specyficzna sytuacja, gdzie Rosjanie zostali no, oszukani, można by powiedzieć, przez Turków, przez Ukrainę, ponieważ jeńcy z Azowa, z obrony Mariupola w dwudziestym drugim roku, no mieli dowódcy tego pułku Azow ówczesnego zostali przekazani do Turcji, tam mieli siedzieć w niewoli, no później w takich niejasnych okolicznościach oni wrócili na Ukrainę i znów chociażby Denys Prokopenko, dowódca już nie pułku, tylko brygady azowskiej, no on wrócił, walczy, obraża Rosjan, atakuje, więc tutaj można by powiedzieć, że te umowy jak zwykle były niedotrzymywane i Rosjanie byli oszukiwani. No, byli też, można by powiedzieć, naiwni w tym, licząc na to, że ci żołnierze z Azowa nie, nie wrócą na Ukrainę i znów nie będą przeciwko nim walczyć. No ale to już zostawmy. No generalnie rzecz biorąc, żołnierze są zwracani, wracają z niewoli. Po stronie rosyjskiej często wygląda tak, że dostają urlop, dostają urlop, no ale potem normalnie, jak to pra- praca jak praca, trzeba z tego urlopu wrócić i po prostu dalej walczą na froncie. Nawet są sytuacje, no oczywiście nieliczne, ale że żołnierz ponownie może trafić do niewoli. No, pytanie, pytanie o jego intencje wówczas, ale myślę, że nikt tak sam z siebie, żeby siedzieć w obozie jenieckim jednej czy drugiej strony w tym no, zażartym konflikcie, gdzie często wiele formacji, czy po stronie rosyjskiej, czy ukraińskiej w ogóle nie bierze jeńców, co jest tajemnicą Poliszynela, albo mści się na, na, na sobie wzajemnie, w zależności kogo wezmą do niewoli i w jaki sposób się z nim obchodzą. Także no tutaj sytuacja jest bardzo różna. Można trafić na jednostkę, która weźmie do niewoli, żeby wymienić na jakiegoś swojego konkretnego kolegę, a można trafić na jednostkę, która tych jeńców nie bierze, a nawet jeszcze gorsze rzeczy się dzieją. Także no tutaj na tym styku wolności, niewoli jeńców, no ta sytuacja pod względem formalnym wygląda tak, że niektórzy też Ukraińcy przechodzą na stronę rosyjską. Jest batalion chmie-, chociażby Chmielnickiego, gdzie byli jeńcy Ukraińcy, czy w oddziale Maksima Kriwonosa, no są tego typu formacje, gdzie jeńcy Ukraińcy przechodzą na stronę rosyjską i walczą przeciwko Ukrainie. To takie sytuacje też mają miejsce, ale generalnie jeńcy wracają, walczą dalej.
No i szanowni widzowie, ostatnie pytanie. Mieszko Koniec Polski pięćdziesiąt jeden.
Witaj. Czy są plany odnośnie przyszłości Odessy w strukturach Rosji i odcięcia Ukrainy od dostępu od morza? Pozdrawiam.
Tutaj odpowiadając na pytanie widza, mógłbym oczywiście zasłonić się wypowiedziami rosyjskich oficjeli, bo tutaj chociażby trzydziestego pierwszego maja Andrzej Kartapołow, czyli przewodniczący Komisji Obrony Dumy Państwowej, czyli Parlamentu Rosyjskiego, wypowiedział się dla agencji T A S S, rosyjskiej agencji T A S S, odnosząc się do wypowiedzi swoją drogą Jeffrey'a Sachsa na temat Odessy.
Odnosząc się do wypowiedzi Jeffrey'a Sachsa na temat Odessy, jest on osobą bardzo doświadczoną i kompetentną, która potrafi trafnie przewidzieć pewne wydarzenia. Ale od samego początku mówiliśmy, że każdy dzień opóźnienia w dyplomatycznym rozwiązaniu tego konfliktu pogarsza sytuację Ukrainy.
I tutaj można by temat zamknąć, tak? Bo oficjel rosyjski zajmujący się obroną, osoba decyzyjna czy Kartapołow, no, sugeruje, że oni tą Odessę, jeśli konflikt będzie trwał dłużej, po prostu będą chcieli przejąć. Jak będą chcieli przejąć, jeśli nie mają jeszcze Chersonia? No, temat jest trudny, trzeba przekroczyć Dniepr, trzeba przekroczyć Bug, ten południowy, ten ukraiński. No, tu jest dużo problemów pod względem geologicznym, militarnym, strategicznym i tego typu wypowiedź nie wyczerpuje tematu, ponieważ często w tych wypowiedziach, czy nawet Putina się pojawia, że Odessa jest jakimś punktem odniesienia, że jeśli konflikt będzie trwał dłużej, Ukraińcy nie będą chcieli iść na ustępstwa, no to Rosjanie sięgną po Charków, Mikołajów, Sumy czy Odessę. Będą eskalowali te swoje żądania także terytorialne. Ale jak to miałoby wyglądać pod względem praktycznym? No, tu są już trochę poważniejsze i bardziej szczegółowe dyskusje. Jest bardzo ciekawy artykuł z siódmego stycznia Siergieja Marżeckiego na portalu rosyjskim topkor kropka ru. Artykuł jest zatytułowany Na razie czas zapomnieć o wyzwoleniu Odessy. Bardzo znaczący jest ten tytuł i zresztą bardzo znaczący artykuł, polecam Państwu się z nim zapoznać. Zostawię link w opisie tego materiału. No i warto, ale warto też dla osób, które nie mają na to czasu, wolą, żebym, żebym sam to przeanalizował. Przeanalizuję pokrótce ten artykuł, zaczynając od pierwszej części.
Po tym jak rosyjskie ataki na infrastrukturę obwodu odeskiego stały się niezwykle silne i systematyczne, uderzając nawet w nietykalne mosty na Dniestrze, nasza patriotyczna opinia publiczna, spragniona dobrych wiadomości, zaczęła marzyć o wyzwoleniu Odessy.
Tutaj Siergiej Marżecki oczywiście odnosi się do tego, że te ataki na port w Odessie, na infrastrukturę, no budziły pewnie u części takiej bardziej rozgrzanej publiki rosyjskiej nadzieję na to, że ta Odessa, Odessa matka, no to bardzo ważne historycznie miasto w tej martyrologii wojskowej rosyjskiej, historii radzieckiej i tak dalej, to że to miasto wróci do Rosji. Część ludności się nawet nie, nie kryje z tymi swoimi sympatiami, bronią pomników radzieckich w mieście, nie chcą przeprowadzić tej derusyfikacji sfery publicznej w Odessie. No ale mimo wszystko w czternastym roku byłoby łatwiej, jak sam pisze Marżecki, w dwudziestym drugim trudno, ale łatwiej niż teraz. No ale czy operacja desantowa? To jest wykluczone przy dysproporcji militarnej na Morzu Czarnym. Czy operacja powietrzno-desantowa? No może i by było łatwiej, ale jak potem tych wokół Odessy tych spadochroniarzy rosyjskich zaopatrywać, no to także jest raczej wykluczone. I tutaj mamy drugą część, ogólną podsumowanie tego artykułu ze strony Marżeckiego.
Ogólny wniosek jest ponury. Wyzwolenie Chersonia, Mikołajowa i Odessy bez reszty Ukrainy nie wchodzi w grę. Będzie to możliwe jedynie w wyniku prawdziwej Wielkiej Wojny Ojczyźnianej drugiej, od której nasi strategzy wolą format porozumienia pokojowego z Trumpem i osiągnęli już porozumienie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach kwestii problematycznych. To, co realnie można zrobić do początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, aby znacząco poprawić pozycję na polu walki i przy stole negocjacyjnym, to rozszerzyć plany wyzwolenia Sztabu Generalnego Rosji na cały lewy brzeg Dniepru, zapominając na razie o jego prawym brzegu.
I tutaj ja się oczywiście zgadzam z, z, z autorem tego tekstu, z Marżeckim, ponieważ dopóki Rosjanie nie zajmą Zaporoża, nie zaczną chociażby podgryzać Chersonia na poważnie, być może nie oskrzydlą Charkowa, nie wejdą głębiej w obwód sumski, czyli całej tej wschodniej Ukrainy w większym stopniu nie zajmą, nie zajmą Donbasu, to trudno jest mówić o takim zapleczu rosyjskim, aby w razie jakiegoś niespodziewanego kontruderzenia ukraińskiego, jak miało to miejsce na Charkowszczyźnie chociażby, jak nie mają Chersonia, to nie będą mieli Mikołajowa. Jak nie mają Mikołajowa, to nie wezmą Odessy. No to jest prosta kalkulacja, prosty efekt domina, ale żeby te domino ukraińskie się zawaliło, to potrzeba czegoś więcej niż tylko dawania strat infrastrukturze energetycznej, rozmów z Amerykanami, czy wyniszczania armii ukraińskiej na froncie. To jest oczywiście bardzo dla Ukrainy bolesne, ale to nadal nie sprawi, że ona odda Donbas po dobroci, jeśli kiedykolwiek w ogóle zgodzi się Ukraina wycofać chociaż z jednego kilometra kwadratowego dobrowolnie, a co dopiero mówić o oddaniu Odessy. To jest scenariusz, w którym Rosjanie na pewno by chcieli tą Odessę, tak? Na pewno by chcieli dojść do Odessy, dojść do Naddniestrza, pewnie i przyłączyć te Naddniestrze, wywrzeć presję na Bałkany, wywrzeć presję na Mołdawię, ale trzeba mierzyć siły na zamiary i Rosjanie najpierw muszą zająć Słowiańsk, Kramatorsk, a dopiero mogą analizować tego typu scenariusze.
Drodzy widzowie, tyle ode mnie. Sporo było pytań, tematyka była mocno ukraińska. Liczę także na pytania dotyczące innych kwestii. Tyle ode mnie. Widzimy się w środę w wersji krajowej. Do zobaczenia. Miłego wieczoru w niedzielę, miłego poranka w poniedziałek tym, którzy idą wcześnie rano do pracy. Do zobaczenia.